W Timac Agro Polska regionalny dyrektor sprzedaży odpowiada za rozwój sieci dystrybucyjnej. Dzisiaj odwiedzimy jeden z wiodących punktów na mapie Wielkopolski. Jesteśmy na miejscu w miejscowości Sapieżyn w powiecie krotoszyńskim, gdzie odwiedzimy dziś naszego dystrybutora. Zobaczcie sami, jak wygląda współpraca z Timac Agro Polska.
Panie Marku, mamy to nawóz. O, dziś, dobrze, panie Tomku, chwileczkę. Mamy ten N P S A czterdzieści dziewięć, dowieziemy dzisiaj te dwanaście ton, jak coś, nie ma problemu dla stałego klienta. Dobrze. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia, do widzenia. Tomku, mamy zamówienie kolejne, więc...
Krzysiek, ja też dzisiaj przyjechałem z kolejnym zamówieniem dla Was.
No to widziałeś, to super.
Sprawdź, czy możesz obsłużyć.
No, więc... No widzę, że też nie takie małe, to więc bardzo dobrze. Dziękujemy.
Krzysztofie, dotarliśmy do ponad stu klientów wspólnie. Powiedz, co klienci cenią w firmie Timac Agro, ale również co Ty cenisz we współpracy z nami.
No Tomku, co ceniam? Towar zjeżdżają na czas. Zamówienia są bardzo szybko zrealizowane, bo można powiedzieć, zamówienie schodzi do nas, składamy i zaraz mamy towar, można powiedzieć, w ciągu tygodnia jest towar dostarczony z Austrii, tak? Towar jest dobry, tak? Bo też go stosujemy u siebie w polu. Więc myślę, że to też jest jakaś taka reklama po prostu dla innych gospodarzy, po prostu, że go stosują, tak?
A jak oceniasz współpracę z naszymi doradcami techniczno-handlowymi? Czy dla Ciebie jako dystrybutora narzędzia, którymi dysponujemy i wiedza naszych doradców jest pomocna w, w rozwoju swojego...
Uważam, uważam, Tomku, że bardzo jest pomocna, bo narzędzia na pewno macie profesjonalne. Wykonujecie każdy, każdy pomiar, z, czy z liścia, czy z korzenia, czy przegląd roślin. Uważam, że to jest potrzebne też.
Krzysztofie, a jak patrzysz w przyszłość, jeżeli chodzi o współpracę z Timac Agro Polska?
No Tomku, uważam, że jak już współpracujemy praktycznie trzy lata, tak, no już jest minęło. Zobacz, jakie wyniki żeśmy osiągnęli, bo żeśmy osiągnęli bardzo duże wyniki, bym powiedział, jak tutaj na naszą małą firmkę. Więc ja myślę, że będziemy tylko po tej gałęzi się piąć dalej i sprzedawać jeszcze więcej i więcej. Będziemy wchodzić w inne regiony, może będziemy nawet dostarczać, więc bardzo się cieszę z tego powodu.
Ja też, Krzysztofie, się cieszę, że ta współpraca cały czas nam kwitnie. Mam dla Ciebie najlepsze życzenia z okazji świąt i Nowego Roku i tego, czego chciałbym Tobie życzyć i sobie, to to, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był tak owocny jak dwa tysiące dwudziesty drugi.
To dziękuję bardzo.
Dzięki, Krzysztof.
Dziękuję.